Cześć kochani, tak jak Wam obiecywałam, przychodzę do Was dzisiaj z haulem zakupowym kosmetycznym. Ostatnio na moim kanale po raz pierwszy chyba pojawił się haul ubraniowy, gdzie podzieliłam się z Wami moimi zakupami wyprzedażowymi. Dzisiaj natomiast chciałam Wam pokazać, w jakie kosmetyki zaopatrzyłam się w lipcu. Były to zakupy zarówno w Douglasie, jak i w takich tańszych jakichś drogeriach i w Superpharmie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do oglądania. Potrzebowałam lekkiego nawilżacza na co dzień i zdecydowałam się na Biodermę, ponieważ w Superpharmie była na promocji i taki kremik kosztował osiemnaście złotych. I jest to mm, nawilżający krem dla y, odwodnionej skóry. I przyznam Wam się szczerze, że ja go już użyłam parę razy. Włożyłam go tu z powrotem do pudełka, bo kupiłam go około tydzień temu. Przepraszam Was za mój głos, ale męczy mnie alergia. On wygląda tak. To jest takie opakowanie z pompką, a więc higieniczne. I krem sam w sobie jest bardzo leciutki, bardzo szybko się wchłania, natomiast zostawia taką przyjemną powłoczkę na skórze, taką miękkość, takie nawilżenie. Świetnie nadaje się pod makijaż, w żaden sposób nie ingeruje w to, jak makijaż później na tym kremie wygląda i bardzo ładnie nawilża. Tutaj jest też napisane, że to jest długotrwałe nawilżenie, odbudowanie bariery ochronnej skóry, ale że nadaje się do skóry, która przeszła ekspozycję na słońcu czy też solarium, czyli no idealne na teraz, jeżeli opalałyście się, gdzieś tam Was złapało słońce i ta skóra jest po prostu odwodniona, to ten kremik się też świetnie sprawdzi. Myślę, że zaprzyjaźnimy się, zobaczymy jak pójdzie dalej, ale jak na razie jestem z niego bardzo zadowolona. W Rossmannach pojawiła się nowość, pewnie nie tylko w Rossmannach, ale w Rossmannie było to jako nowość, chociaż tu widzę, że jest to kosmetyk roku dwa tysiące trzynastego. Jest to Dermofarma i jest to aktywne serum z witaminą C. Rodzajów tych serów było kilka, było hialuronowe, jakieś tam jeszcze łagodzące. Ja zdecydowałam się na witaminę C, a skusiło mnie stężenie, które jest tutaj dosyć wysokie, to jest piętnaście procent L witaminy C. I to jest po prostu takie serum z pompką. Jeszcze go nie używałam, więc ciężko mi powiedzieć, jak wygląda działanie. Natomiast no, ja ze swojej strony mogę witaminę C w każdej formie na twarz polecić. To jest taki typ kosmetyku, który, którego działanie widzicie w zasadzie po jednej nocy, że skóra jest rozjaśniona, że jakieś tam przebarwienia, jeśli macie po trądziku, po jakichś zmianach, takie opalone, brązowe jakieś kropeczki, to wszystko pięknie się rozjaśnia dzięki witaminie C. Ona też działa przeciwnowotworowo, chroni naszą skórę przed wolnymi rodnikami, no i zapobiega też starzeniu, także witamina C to jest coś wspaniałego. No i zobaczymy, myślę, że też polubię się z tym serum, będę go stosować na noc.
ponieważ słońce niszczy witaminy i nawet jeżeli sobie jakieś witaminowe serum nałożycie na twarz na dzień, to ono szybko zostanie po prostu rozłożone przez promienie U V, także lepiej takie sera nakładać na noc i tak będę też robiła z tym kosmetykiem. Potrzebowałam jakiegoś kremu do rąk, ponieważ ostatnio mam dosyć mocno przesuszone dłonie i zdecydowałam się na tani kosmetyk Isana Young Tropical. Jest to krem do rąk o zapachu kokosa. Ja w wakacje uderzam zawsze w zapach kokosowy i zawsze szukam kosmetyków o tym zapachu, bo on mi się kojarzy właśnie tak letnio, wakacyjnie. I też już parę razy użyłam tego kremu i muszę przyznać, że jest bardzo dobry. Kosztował chyba trzy złote, także to jest naprawdę niewielki wydatek, a tu jest aż siedemdziesiąt pięć mililitrów. Pięknie pachnie kokosem, bardzo fajnie nawilża i nie lepi się. Także nawet tutaj te wewnętrzne strony dłoni smarowałam i nic mi się tu nie lepiło, nie było nieprzyjemne. Także też myślę, że mogę Wam polecić. Isana to jest marka rossmannowska, także tam y, możecie szukać tego kremu. Z Bielendy postanowiłam zakupić skarpety eksfoliujące. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że już testowałam y, takie skarpety na kanale y, marki Holika Holika i jakiejś marki polskiej, już nie pamiętam jakiej. Y, I zauważyłam, że Bielenda też stworzyła swoją wersję takich skarpet typowo właśnie złuszczających, czyli moczycie sobie w tych skarpetkach przez półtorej godziny stopy, następnie czekacie tydzień i po tygodniu złazi Wam ze stóp cała skóra. Jeżeli nie brzydzicie się takich widoków, to też polecam poszukać mojego filmu właśnie o skarpetkach złuszczających, gdzie zobaczycie, że to naprawdę działa i to dosyć mocno cała skóra ze stóp schodzi. I chciałam właśnie wypróbować tę polską wersję marki Bielenda. Ja markę Bielenda lubię i ogólnie ich produkty zawsze mi się sprawdzały, także mam nadzieję, że będzie tak również w tym przypadku. One są dosyć tanie, bo kosztują dziewięć złotych, także w porównaniu z wersją koreańską to jest no, o wiele taniej. Zaoszczędzimy przynajmniej z piętnaście złotych na takich skarpetkach. Także myślę, że już dzisiaj przejdę do zabiegu i spilinguję sobie stópki. Kupiłam też dezodorant Vichy, to w zasadzie dla mojego chłopaka, ale pokażę Wam. Ja używam zielonej kuleczki Vichy od chyba trzech lat i naprawdę rewelacyjnie mi się sprawdza. Natomiast to jest wersja czarna. Przypuszczam, że dla mężczyzn, nawet tak sądząc po zapachu. I to jest jakieś, e, jakaś taka zdwojona moc, bo to jest siedemdziesiąt dwie godziny działania, antyperspirant w kulce, ochrona przed poceniem, ale dla skóry wrażliwej, co jest ważne. No niestety one zawierają sole aluminium. Nie spotkałam się jeszcze z antyperspirantem, który by działał i nie zawierał soli aluminium, więc no niestety. Ale jest dla skóry wrażliwej i ja osobiście polecam antyperspiranty Vichy, bo to są jedyne, po których ja się nie drapię i nie mam podrażnionej skóry pod pachami. Także taki antyperspirant kupiłam w Super-Pharmie, tam często też są przeceny na te kuleczki z Vichy.
W Sephorze kupiłam kolejną paczkę chusteczek złuszczających Sephora. Są to chusteczki z nasypem, z nasypem takiego ścierniwa, takiego piaseczku. Zwykłe mokre chusteczki, tylko mocno ścierające. Już o nich mówiłam chyba w trzy razy na tak, albo w ulubieńcach. No, pojawiło się już parę razy to na moim kanale i jeszcze raz myślę, że gorąco mogę Wam polecić. Ja ich stale używam i to jest kolejna paczka. Używam dwa, trzy razy w tygodniu, pytałyście mnie o to w komentarzach. Dwa, trzy razy w tygodniu taki ostry peeling twarzy i czuję, że ta skóra naprawdę odżyła od kiedy to robię. Jest taka błyszcząca, napięta, nie ma martwego naskórka. Sukcesywnie po-, pozbywam się tej martwej skóry, nawet teraz właśnie w wakacje, kiedy ona się trochę przesusza na słońcu. Także bardzo, bardzo Wam polecam, też nie są drogie i dostępne w Sephorze. I na koniec Douglas. Po pierwsze maseczka, maseczka, którą bardzo lubię, a była teraz na promocji. More Than Moisture, maseczka nawilżająca niebieska, oni mają różne wersje. To jest taka maska, którą nakładacie wieczorem i śpicie z nią. Tutaj jest bardzo dużo tego produktu, starczy na kilka razy, ja zwykle po prostu otwieram, używam trochę i resztę wstawiam do lodówki, wtedy jest taka fajnie schłodzona i też na dłużej starcza. Bardzo ładnie nawilża, nic po niej nie wysypuje, ta skóra jest taka mięciutka rano, świeża, także myślę, że mogę Wam polecić. I zakupiłam po raz pierwszy coś, co nazywa się Beauty Box od Douglasa. Tu są dwa pełne produkty w środku i reszta to są produkty miniaturowe. Coś podobnego do Glossy Boxa, do Joy Boxa, taki box, w którym macie okazję przetestować więcej produktów. Ten box był przeceniony, bo w normalnej, pełnej cenie on kosztuje chyba dwieście siedemdziesiąt złotych. Ja kupiłam go za dwieście i w środku już pokazuję Wam, jak to wygląda. Jest to w ten sposób zapakowane w taką bibułkę. I kupiłam go, ponieważ jest tu troszkę kosmetyków, które chciałam przetestować od dawna. No i kosmetyk, którego potrzebowałam, czyli krem pod oczy. Potrzebowałam nowego kremu pod oczy i zdecydowałam się na Clinique All About Eyes Rich, czyli ta wersja um, gęstsza, bogatsza. Potrzebuję jakiegoś właśnie teraz bogatszego, gęstszego kremu pod oczy. Wciąż jestem fanką Shiseido Benefiance, natomiast chciałam właśnie przetestować ten Clinique All About Eyes Rich, bo dużo dobrego o nim słyszałam. I tutaj jest pełna wersja, piętnaście mililitrów takiego kremu pod oczy, wzbogacony, nawilżający krem pod oczy.
Wygładza delikatne linie, zmniejsza obrzęki, opuchliznę i cienie pod oczami. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ostatnio troszkę mi właśnie tak tutaj puchnie ta okolica pod oczami. Nie wiem, z czego to wynika, jakieś takie zatrzymanie wody w organizmie chyba. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Cieszę się, że w tym boksie on się znalazł. Drugi pełny produkt to jest maskara, ich chyba taka flagowa maskara, High Impact Mascara Dramatic Lashes on Contact. Zwykła czarna maskara, z tego co widziałam szczoteczka klasyczna, nie będę jej teraz otwierała, bo jeszcze mam chyba z trzy maskary do wykorzystania, które używam zamiennie, ale to jest tusz, który maksymalnie pogrubia, podkręca i wydłuża rzęsy, taki efekt sztucznych rzęs. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Dołączona tutaj była próbka Michaela Korsa Sexy Amber. Słyszałam o tych perfumach też dużo i chętnie przetestuję. Z tego co wąchałam, to całkiem ładny taki kobiecy zapach. Coś, co bardzo chciałam przetestować, a mianowicie Glam Glow Gravity Matte. To jest maseczka Glam Glow, ta, o której było tak głośno jakiś czas temu na YouTubie, taka, która zmienia na twarzy kolor na taki srebrzysty, że wyglądacie jak pokryte folią aluminiową. Jest to maseczka taka liftingująca, taka typowo bankietowa przed jakimś większym wyjściem, żeby sobie poprawić wygląd skóry. I tutaj mamy tubkę w wielkości piętnastu gramów, także myślę, że na dwa trzy użycia wystarczy, chętnie przetestuję. Druga rzecz, którą bardzo chciałam wy-, przetestować, to jest Clinique Prep Start Eye Cream. I jest to taki leciutki krem pod oczy, który już dzisiaj sobie użyłam testowo i na razie jestem bardzo zadowolona. Bardzo leciutki, nawilżający na dzień pod makijaż. On jest w formie takiej tubki. Tutaj całkiem sporo go tu jest, szczerze mówiąc. Eee, zaraz Wam powiem ile. trzy mililitry. Jak na krem pod oczy to to jest sporo i starczy na pewno na parę użyć. On jest bardzo lekki i bardzo taki rzadki, tak łatwo się rozprowadza, także niewielka kropeleczka wystarcza, żeby obydwoje oczu pokryć, a w zasadzie skórę pod oczami. Także myślę, że na kilkanaście użyć na pewno ta tubka mi starczy, też na jakiś wyjazd może, który się też zbliża. I pełny produkt podobnie wygląda, też jest w takiej tubeczce. Także jeżeli on mi się sprawdzi, to być może jako krem na dzień sobie go zakupię. I ostatnia rzecz, która na pewno się w wakacje przyda, bo to też taki wymiar podróżny, to jest Clinique Take the Day Off Makeup Remover. I to jest dwufazowy, jeżeli się przyjrzycie, to tutaj dwie fazy się przelewają, chociaż obydwie są przezroczyste.
Dwufazowy płyn do demakijażu. Takie rzeczy świetnie sprawdzają się, jeżeli macie na przykład wodoodporną maskarę, coś takiego mocnego, co ciężko zmyć zwykłą wodą micelarną nawet. Także myślę, że też się przyda ten produkt i tutaj mamy trzydzieści mililitrów, także spokojnie nawet gdzieś tam do samolotu można go zabrać i nie trzeba nadawać bagażu. I to by było wszystko z moich zakupów lipcowych. Całkiem sporo się tego uzbierało, także zabieram się teraz za używanie i mam nadzieję, że coś mi się sprawdzi i będę mogła Wam z tych rzeczy polecić gdzieś tam w trzy razy na tak czy w ulubieńcach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Chętnie poczytam w komentarzach, czy któreś z tych kosmetyków używałyście i polecacie. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!